Wyjazd.
No. Kopa i wyjazd z naszego pokładu, kurwa.
<laughs>
Frajerze. No, tak, Krzysiu? Dobrze mówię.
Ja proponuję kury. Ja proponuję kury.
Kury mogą być.
Góri?
Może i pieją, kury pieją, nie mają koguta.
Kury, jajka się zawsze przydadzą.
Łojdana.
Oj,
Łojdana, łojdana.
<laughs>
Łojdana, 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 Łojdana.
Dobra, panowie, Coco Jumbo i do przodu.
<laughs>
<laughs>
Wszystko z kury, nie?
Nie śpiewaj.
Kury, jaja, Coco Jumbo.
I po co?
Nie śpiewanie, obstrałeś koszulę, czeka cię skrobanie.
I do przodu. No widzisz, no. Jak ty ładnie umiesz.
Na weselu.
Co to wziął?
Jak ty ładnie... No dobra, już to wezmę, bo już tu jestem.
No.
Rano, nie?
Co to za łeb?
Co za cham, ty kurwa chamie.
Dobra, ale przynajmniej wiesz.
No kurwa. I on to musi wziąć.
Pieniądz będzie. Pieniądz będzie.
Nie.
Mam bota tu.
Nastawiłem bombę. Mam tu chłopów chyba.
Moment, pany, moment, moment.
Poszło.
Mhm.
Dobra.
Dobra, to flaga, panie, flaga.
Flaga, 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 flaga.
Mhm. O, zombiaki do mnie idą. O, Michał, mam takie kilo z ziemi jak ten, kurwa, gra, jak on? Pawko.
On ma bardziej stabilne. Moje było bardziej stabilne.
Nie.
Maska tam leży, pany.
Patrzę, oglądam, kurwa, oni mają więcej szczęścia niż rozumu.
Choć nie powiem, te końcówki to ten Pawko ich tam ratuje, kurwa, nie? Bo ten Firefox, no tak jak gadam, no kurwa, no w domu starców, kurwa, chyba zrobili tą świetlicę, kurwa, z komputerami, nie?
Tak.
Gdzie ja mam lecieć? Gdzie wy jesteście? Oznaczcie. Chyba że gra bez monitora.
<laughs> Taki challenge, no.
Taki challenge, gramy bez monitora.
Michał, ale szybko bije ten nowy szturmówca.
Bijem, no ale zobaczy, że to nie jest to.
Bot to był. O, ale już się robi pomału.
Dobra, sklepik, pany.
Mamy sklepik przed nami. Krzysztof, dawaj, bo zaraz znowu będzie to samo. Nie chcę mówić co. <laughs>
<laughs>
Złojo dupę. Dobra, 7 koła na sklepie leży.
Idę.
I amo rzuciłem. Od razu. Nie rzucajcie kewów czasem. Ale jaka szybka ta baba, Michał, za tobą. Ja pierdolę. Kim ty tańczysz, kurwa, gościu?
Ja te zombiaki to biję normalnie łapą mi.
Ja, jak będziesz jeszcze wynosić, nie, to mamy. Tak, dobrze, Gabry.
Też ty jesteś, kurwa, mocny gość. No. Ja aż tak nie jestem mocny.
Ej, tu...
Powalony leży.
Kurwa, nożem dostaję i nic. A Random też ma Predatora.
A? Leci ktoś, leci ktoś.
No.
Nie wiem, czy to bot, czy nie bot.
Jest tu za pociągiem. O kurwa, nogi złamałem.
O!
Ja pierdolę. Złamałem nogi.
Dobra, idę.
Chłop idzie na mnie.
Tu.
Dzięki. Dziękuję, dziękuję.
Proszę.
Ale szkoda, Krzysiu, że tych zombiaków nie liczy jako zombie. I na przykład Michał do kamuflaża, kurwa.
<laughs> To już byś chciał na bogato.
Za łatwo, nie? <laughs>
Aha.
O, nalot. Kasetówka.
A musimy ci iść do przodu, panowie.
Wziąłem.
Tu mam gościa. Bota albo gracza, już teraz ci nie powiem co.
Idę, idę, idę.
No, kuwa tak uciekał.
O, tu więcej, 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 Michał. U góry, Michał jest.
Nad nami ktoś jest, nad nami. Nad nami.
Bot.
Idź, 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 idź. Okej, okej.
Ej, zwiat robią. Patrzcie, tu zwiat robią.
Idziemy tam?
No.
No, musimy.
Tam robili zwiat. To znaczy. Ja lecę tu na ten hangar.
Tu był sklep zawsze, ale nie ma.
Nie. No, tu gdzieś zwiat robili, uważaj, żeby nie było ich czasem. Zombiak spadnie na glebę, już go można bić, kurwa. Idę do Michała tam.
Patrzę, tu się rozglądam. Tu na pewno są chłopy.
Tak.
Jeden. Drugi.
To oni zwiat robili.
No ja bym ich odpuścił, nie, znaczy w sensie tych botów, znaczy tych zombie, nie bicie do nich. Do lewej idę dalej.
A niektóre mocne.
Ja idę, Krzysztof, dawaj, znowu się ociągasz.
Idę, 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 jestem blisko.
Krzysztof.
A niektóre mocniejsze te zombie są.
Tak. Niektóre tak. Gracze, gracze tu.
Where?
Ale z pleców dostałem. Snajpę. Nie wiem skąd. Idzie ktoś? Leży. Jeszcze jeden jest tu.
À terre.
To są gracze, kurwa.
Ej, ej, tu był gracz, tu był gracz, tu był.
Tak, to są gracze, gracze, gracze. Wstał.
À terre deux fois.
Leży. No, to są... Jeb.
Non! Oh non, la frappe!
Ale kurwa.
Pomocy. Jestem safe.
Podnoś, podnoś, Krzysztof, tak.
G, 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 G.
Ej, bo zombiaki idą.
Mhm.
To ja, to ja, nie strzelajcie do mnie. <laughs>
Ale co to nas kurwa powaliło?
Ale poszedł w punkt, nie? Nalot.
Nalot puścił. W ostatniej chwili nalot puścił, wiesz? Zanim go zabiłem.
Ale trafił w punkt, nie?
No, idealnie.
Dobrze, dobrze, że ja byłem dalej, wie. No, żaden selfa nie miał, nie?
Ej, chłop tu u góry, chłop, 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 na mnie.
Gdzie, gdzie?
Là, là, là.
Tutaj. Mam tu chłopa, kurwa.
Gdzie?
No na mnie tutaj.
Z tyłu.
Chłop zombiaki był. Czerwoną skrzynkę miał, mam to czerwoną skrzynkę.
Ale zabiłem go.
Zabiłem, zabiłem, tak.
Aha, ale zabiłem go. Dobra, dobra.
Tak, tak.
Szkoda amunicji marnować.
Mam tą skrzynkę.
Nożem ich kurwa trzeba robić. Góra. Gracz, gracz, gracz!
Leży plecy. To gracz był?
No chyba tak.
Tak, to był gracz.
Panowie, ciśnijmy dalej, bo się bijemy niepotrzebnie z nimi.
No.
Niech one se tu drą mordę.
No ciulać ich po pyskach i tyle, nie?
Bo tylko się rzucamy w oczy, nie?
No a to ciulać po pyskach, nie?
No tak, no to wtedy tak.
Mam to czerwoną skrzyneczkę, amo i kewiki, jak coś.
Mhm. Ja nie strzelam, ja tylko nożem ich pruję.
No ja też. Ja wyciągam pomocną dłoń do nich, nie?
Mhm. A moplik, moplik.
Moplik, moplik wylazł.
Powalony.
Wysiadł, wysiadł. Gdzie jest?
Powalony w tym gazie. Powalony jest tu. Tu, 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 w tym gazie. Kurwa. Stawia się tu, u góry.
Już się nie będzie stawiał. Specjalistę miał.
Ładnie dostał w czapę. Kurwa, patrzcie, ile tu jest tych zombiaków. Chodźcie stąd.
Dawaj, dawaj tu do mnie, panie.
A ja mam w chuj hajsu, nie wiem. Potrzebujemy coś.
Sklep.
Ej, ktoś mnie bije.
Sklep jest z tyłu. Sklep jest z tyłu pod pomnikiem. Idziemy tam.
Ah, down.
Mówi, że na dole, że na dole.
Ej, gość jest, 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 jest. Przede mną. Na dole przede mną tu bije bot. Leży, leży. To chłop był.
Please, munition.
Rzuca mamo i kewy. Bierzcie.
Ej, to jest gracz, to jest gracz!
Gdzie?
Bez kewów jest. Na trójce.
No! What the fuck? Putain, j'avais plus de munitions.
Cała ekipa, Michał.
Na mnie jest, na mnie jest, na mnie jest.
Kurwa, ile tu jest botów? Artek, odpuśćmy, odpuśćmy, chodźmy do tyłu.
Aha, bo ty...
Na ten sklep, może ich kupimy.
Ja mam gułag.
Aha, dobra, ale to i tak, kurna, ja bym odpuścił, bo tych...
Na ten sklep, tam cała czwórka idzie, Michał. Musimy uciekać.
No wiem właśnie. Jakiś nalot albo coś, nie?
Ta, bezpa najpierw. Ja tam obiłem ich, ale...
Ta.
Krzysiu, ja wam dropa tu kupię, Krzysiu.
Ale to rzuć go dalej do przodu.
Dobra, dobra, dobra. Dobra, wychodzę.
Kupiłeś?
Ta, mam.
Coś tu na blisko jest.
Dawajcie.
Attends, attends.
Tam cała czwórka chłopów. Dobra, dropa rzuciłem. Dawajcie, dawajcie.
Idę, idę, idę.
Chłop gdzieś był. Lotek tam poleciał. Gościu. Tam jest.
Ktoś selfreza chce?
Ja mam, dziękuję.
Kupię selfreza, zostawiam pod sklepem.
Ja poproszę. Ja... Idę.
Pod sklepem.
Leży ten gościu tam, Michał.
Quoi?
Okej.
Quoi?
Ja mam specjalistę, chłop mi przyniósł.
Mam nalot jak coś. A to zostawimy na sam koniec. Patrzcie, chodźcie do strefy.
No.
Strefa jest tutaj. Na żółtym. Do lewej, do lewej, do lewej i ciśniemy do strefy. Bo żeśmy nie poszli w tą stronę, co trzeba.
No, dobra, chodźmy, chodźmy, chodźmy.
A.
Do lewej i...
A do lewej, ja? Mówisz.
Tak, no do lewej mi się wydaje, no. Ktoś tu jest na pewno. Widziałem kropkę czerwoną przed nami.
Jest, jest, jest.
Chyba bot.
Dobra, spacyfikowany. I ciśnie. Kolejny biegnie tu. Bez kewów. Leży. O, ktoś rzucił granat.
Ktoś mnie bił, kurwa, z lasu. Kropka była teraz. W lesie.
Do lewej, do lewej i... Gościu.
Putain!
Po kewach.
Random dostał,
Random dostał.
Mais what?
na górce, na górce są, random dostał. A, są tam.
Quoi, ça aussi.
Ktoś tu
Są na górce przy sklepie.
Randomy odpuszczamy. Sklep gdzie?
Sklep do lewej, Michał, mamy. Tu.
No to ciśniemy.
Sklep jest tam, co drop.
Dobra, ciśniemy, ciśniemy.
Chciałoby randoma kupić. Idziemy mocno do lewej, do gazu tu?
Krzysiu, jesteś? Tak, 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 tak.
Idę, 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 idę za wami.
Oh, white,
Ktoś od prawej bije.
Kropka się świeci.
right, white.
Bot.
O, mina, uważaj.
Kupiłeś go, Michał?
Tak.
Thank you, guys.
Okej, okej.
Bezpa spaliłem i kupiłem nalot jeszcze. Ej, randomowi można rzucić hajs, żeby sobie kupił selfa.
Co? No nie wiem, czy on tu nie wyląduje. Dobra, on tu nie wylądował w ogóle. Przyjdzie tu? Nie, pocisk tam, pocisk do przodu.
Kasetówka.
Na zrzut pocisk. Do lewej, do lewej, do lewej.
A dobra, on sobie wziął dropa.
Także nie strzelajmy do zombiaków, nie?
Mhm. Ta, ta. Ja bym na ten wieżowiec uważał, bo tu na 100% jest ktoś, gościu.
Teraz.
Tu są goście. Uważajcie.
Mam nalot, mogę dać i możemy iść do lewej.
Ale to trzeba najpierw położyć kogoś. Powalony, możesz puścić.
Nie mogę, 7 sekund, kurwa.
Kurwa, ja 5.
Jest tam, poszedł nalot.
Ja mam 16 sekund.
My z Krzysztofem, Michał, dawaj tu do nas.
Widzę, widzę, widzę.
U nich.
Powalony znowu.
Amo tu mamy.
Poszedł na lot. Leżą. Powaleni. Ja bym wszedł do środka chyba już.
Pięknie.
Albo poszedł na drugą stronę, żeby ich kurwa trochę zmylić.
Na banku ktoś jest. Na banku ktoś jest.
Idzie ktoś?
Michał, my na górę z Krzysztofem wchodzimy. Wchodzisz?
Tak.
No dobra, Krzysiu, cofnę.
Leży jeden.
Jesteś dach, Michał?
Tak.
Allez, what the fuck.
Na dole, na dole! Pierdalaj! Zombiaku ty.
Podnieśli się. Michał gdzieś.
C'est pas possible.
Jest.
Palą się.
Una mano, una mano.
Kurde, dwóch na mnie, dwóch na mnie, na dole.
Za klatką, za klatką.
Kurwa, Artek. Nie, nie, nie stawiaj mi, Artek. Bij ich, bij ich. Nie stawiaj, nie stawiaj. Artek, bij go. Pięknie.
GG.
Leży dwóch, Michał.
Pięknie, Artek.
Chyba czysto, Michałek, co?
Chyba tak.
Ale gaz, gaz, pany, nie ma tu strefy.
Maska weź. Trzeba skakać. Dawaj, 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 góra i pitamy.
Nie, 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 nie.
Aha, dobra, dobra.
Mamy tu strefę na końcu.
Okej, okej.
Maska leżała.
No ja wiem, ja mam też. 3 ekipy 8. Nie rzucajmy się w oczy na razie, Artek.
Tu jest Michał.
No ja bym tu poszedł.
Idzie w lesie, widzę, w lesie idą.
Pa, kropka jest na lewo. Artek, na lewo była kropka.
Od prawej biją.
Tu jest.
O kurwa, nie widziałem tego nalotu. Nikt nie powiedział, że będzie. Jestem safe? Nie, jest tu chłop. Artek, uważaj.
Pięknie, Artek, pięknie, Artek.
Nie wiem, czy ktoś nie będzie nam wchodził zaraz z dołu.
Ktoś się podniósł.
Mamy środek, niech się biją. Niech się biją.
Michał, ja patrzę tu drabinkę. Patrzę drabinkę.
Okej, okej.
Jedna ekipa.
W lesie, na 100% byli w lesie.
Tylko raz.
Pod nami.
Idą, podchodzą nam. Podchodzą. Tu są.
Wszyscy? Wszyscy tam są?
Nie wiem, dostał jeden po tym. Będą wchodzić od dołu.
Pod nami. Pod nami, Michał.
Tak.
Dobra, niech biją zombiaki. Michał, ja skaczę na to, kurwa, tu i na dach do domku mogę skoczyć.
Dobrze. Jak najbardziej.
Bił cię, dobra, ja patrzę na niego.
Pode mną.
Mam jednego u mnie.
Dobrze, Artek. Kolejny idzie.
Na dole?
Kolejny u mnie. Mam go.
Brawo, Artek.
Leży, ostatni został.
Ła, GG.
Ha, trzy pod rząd. Nie, trzy pod rząd, pany, ty.
Ale ich tu robiłem, kurwa mać.
Ale Artek, klasa, klasa, nie? Zobaczyłem swoimi oczami i...
Pięknie.
Dobra, dzięki pany, zmykam.
Dzięki, dzięki. Ale
Hej, hej.
Nara.
pięknie, pany.
Hej, hej.
3 winy, Battle Royale, kurwa mać.
Tego jeszcze nie było, nie?
No.
Tego jeszcze nie grali.
Zajebiście.
No.
Dobra, dziękować, do jutra.
No, no, nara.
Dzięki pany.
Dzięki, hej.